Dzień dobry, Agnieszka Piesto, kanał Państwo Piesto, kanał o przedsiębiorczości i inwestowaniu w nieruchomości. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Bartłomiej Sosna, doradca biznesowy. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzisiaj postanowiliśmy pomęczyć pana Bartłomieja, Bartłomieja pytaniami dotyczącymi właśnie biznesu. Proszę pokrótce powiedzieć, czym zajmuje się doradca biznesowy.
Znaczy to, ta profesja nie jest e, określona w katalogu żadnych zawodów, także nie jest sprofesjonalizowana, nie wymaga licencji, w związku z czym każdy doradca, jak wpiszemy w Google doradca, no to wyskoczą nam wszystkie firmy, wszystkie świata, od doradców procesów, przez doradców podatkowych, księgowych, prawników, wszyscy są doradcami, doradzają. Mm, Także to zależy. Ja mogę powiedzieć o tym, czym my się konkretnie e, zajmujemy. My pomagamy przedsiębiorcom poukładać i sprofesjonalizować biznes, ale średniej wielkości, bo to też kwestia, na jakim etapie jest, jest ten biznes, nie? Czyli my nie automatyzujemy procesów, patrzymy bardziej strategicznie. Jeżeli biznes jest duży, to trzeba go dobrze policzyć, e, zbudować kręgosłup tej organizacji, czyli główną mapę procesów, strukturę organizacyjną, zespoły i patrzymy bardziej pod kątem zarządczym i próbujemy doprowadzić ten biznes do takiej, e, mm, do, do takiej skali profesjonalizacji, że zarząd może podejmować świadome decyzje, bo tego najczęściej brakuje u naszych klientów. Czyli jakby wynik finansowy najczęściej jest zamydlony.
Tutaj nie do końca się z panem zgodzę, bo coś takiego jak funkcja doradcy biznesowego istniała, może nie na gruncie prawa polskiego i biznesu polskiego, ale nie wiem, czy pan pamięta Mario Puzo, jego genialna książka Ojciec Chrzestny, a następnie film i tam bardzo ważną postacią był taki prawnik, concierge i wydaje mi się, że właśnie ktoś, kto będzie pełnił funkcję takiego doradcy, concierge biznesowego, bardzo ładnie by się odnalazł w większości firm, jeżeli łączyłby w sobie funkcję kilku doradców, czyli takiego doradcy prawnego, biznesowego. Myślę, że to byłby człowiek, który nie miałby problemu ze znalezieniem pracy.
No tylko to jest znaczy osoba, która łączy różne profesje, próbuje, tylko to jest bardziej taki P M, to jest project manager, który łączy różnych specjalistów. No. My patrzymy z perspektywy doświadczenia, no bo mamy my i jakby moi, e, moi partnerzy biznesowi mamy doświadczenie faktyczne, ja też prowadzę i firmę produkcyjną i biuro projektowe i trochę tego doświadczenia mamy, także patrzymy z perspektywy nie doradcy, bo inaczej doradza trochę prawnik, trochę księgowy, ze swojej perspektywy takiej bezpiecznej. E, My, my wiemy, jakie problemy e, wiążą się z zarządzaniem dużą załogą, e, jak jakaś decyzja może wpłynąć na morale w organizacji, czy, czy wprowadzenie, jak bardzo boli wprowadzenie jakiejś zmiany systemowej w organizacji, wiem po prostu, jak to robić. Bo, bo to nie sposób wiedzieć, co trzeba zrobić, e, tylko jak faktycznie to zrobić, z jakimi się to konsekwencjami wiąże.
Okej. To jeszcze proszę mi powiedzieć, jeżeli mówimy o małych i średnich przedsiębiorstwach, to mniej więcej jak Państwo klasyfikujecie? Nie musi być to ta de- definicja zgodnie z ustawą, tylko co Państwo przyjmujecie jako to średnie przedsiębiorstwo? Jako...
Ale on, ona jest bardzo bliska do tej z ustawą, bo my pracujemy z firmami, które mają jakieś struktury organizacyjne, to musi być z kim pracować. Czy to przynajmniej te kilkadziesiąt osób na pokładzie do kilkuset. Raczej zdarzało nam się taki największy biznes, to miał niecałe trzysta, trzysta osób, bo te większe to raczej są już sprofesjonalizowane, ciężko jakby takiego molocha prowadzić bez jakichś tam procedur i bez jakiejś struktury. A druga kwestia to jest kwestia przychodowa, to też jest raczej kilkadziesiąt milionów do kilkuset milionów złotych, z racji tego, że no tam musi być jakaś masa raz, że musi być na nasze wynagrodzenie, musi być też trochę paliwa, aktywów, jeżeli zaczynamy odchudzać ten biznes i go, mówiąc kolokwialnie, restrukturyzować, to, to musi być z czego, nie? No, mała firma po prostu ani nie ma na to budżetu, ani tak naprawdę często nie ma z czego, bo jest oparta gdzieś o właściciela, znaczy o zarząd i, i, no i nie da się tych zmian tak prowadzić.
Mhm. To proszę powiedzieć, jaka jest mniej więcej kondycja w tym momencie polskich przedsiębiorstw, tych małych i średnich?
No tu muszę powiedzieć, że ja nie mam i nie analizuję rynku. Mogę przytoczyć badania statystyczne, bo też prowadzę zajęcia, wykłady na uczelni z restrukturyzacji i tam co jakiś czas w to zaglądam. Natomiast trzeba dobrze umieć czytać te badania, bo, bo to, to nie jest też takie na wprost powiedziane. Mamy duży wzrost postępowań o zatwierdzenie układu, nie, czyli tych, tych uproszczonych postępowań restrukturyzacyjnych i powiedzmy sześć siedem lat temu to było czterysta pięćset postępowań rocznie, teraz to jest cztery tysiące, cztery tysiące trzysta, około, może więcej. Natomiast to też nie wynika z pogorszenia się kondycji na wprost, tylko też jednak z marketingu, bo ten, te, te postępowania zatwierdzenia układu robią teraz wszyscy, także wszyscy o tym też wiedzą. Kiedyś ludzie nie mieli takiej świadomości, że są tego typu narzędzia w biznesie i, i nie możemy tak do końca stwierdzić na wprost, że, że tak się kondycja pogarsza. Druga rzecz, mamy upadłości konsumenckie, no i prawo zupełnie inaczej wyglądało tam w dwa tysiące szesnastym, siedemnastym, osiemnastym i, i ten biznes też nabrał trochę tempa, trochę rozgłosu i tak dalej. I, i też jak kiedyś robiło się tam pięć sześć lat temu sześć tysięcy takich upadłości, teraz jest ponad dwadzieścia tysięcy. Natomiast ja bym też nie powiedział, że to jest wprost kryzys, tylko bardziej przez pryzmat tego, że, że faktycznie to jest rozpowszechnione i medialne, bo trzeba też wiedzieć, jakie czynniki zewnętrzne wpływają na to, co się dzieje, czyli na przykład jeżeli chodzi o postępowania o zatwierdzenie układu, jest więcej, natomiast ich cena też spadła. Kiedyś to było tylko dla dużych firm, kosztowało to kilkadziesiąt, nawet były czasy, że i trzeba z dwieście tysięcy wywalić na postępowanie restrukturyzacyjne. Teraz no, są doradcy, co za pięć do dziesięć tysięcy otworzą postępowanie. W związku z czym jest to bardzo łatwo dostępny produkt. Oprócz tego mm, lata temu szara strefa była też większa. Potem jak y, Weszły wszystkie, weszła cyfryzacja, pieniądz gotówkowy wychodzi z obrotu, te ograniczenia do robienia transakcji gotówkowych, plus pliki J P K i tak dalej. To siłą rzeczy nie ma się gdzie też schować i trzeba z tego korzystać. Inna sprawa jest taka, że jeszcze na to się nakłada wzrost najniższej krajowej, no bo egzekucja komornicza jest ograniczona do najniższej krajowej. Jeżeli ona w przeciągu czterech lat urosła tam nie wiem ile, cztery, pięć razy, w każdym razie dużo, to w Polsce gro ludzi zarabia najniższą krajową. Także oni nie potrzebują się ukrywać przed komornikiem, także, no bo i tak mają chronioną tą najniższą wynagrodzenie, w związku z czym nie muszą tej upadłości konsumenckiej robić. No jeżeli my nie uwzględnimy tych wszystkich czynników, no to te statystyki zawsze będą wypaczone.
Mhm. Ja tutaj chyba przypomnę, że prawdopodobnie w tym roku y, około trzy i pół tysiąca złotych ta najniższa krajowa y, wynosi, jeśli dobrze pamiętam. I podobno około już dwa przecinek osiem miliona osób w Polsce właśnie takie, y, takie zarobki generuje. A wracając do przedsiębiorców, może trochę tutaj powiemy, z czym, z czym wejście w ten tryb, w ten tok postępowania wiąże się dla przedsiębiorcy, jakie to ma dla niego korzyści, tak, jeżeli pójdzie tą drogą?
Hmm. Znaczy to ma korzyści i zagrożenia, także no to, to, to wszystko zależy. No bez analizy tego biznesu to ciężko mówić. Tu też mi się trochę nie podoba kierunek, w jakim ten rynek poszedł i działania marketingowe firm doradczych, restrukturyzacyjnych, którzy obiecują no, złote góry, że wszystko będzie okej, nie? Że zetniemy zobowiązania, zadłużenie o pięćdziesiąt procent i, i wszystko będzie okej. Bardzo często jest dużo takich czynników, które nie pozwalają na to, żeby otworzyć postępowanie, bo z jednej strony postępowanie o zatwierdzenie układu, czy inne postępowania restrukturyzacyjne, bo, bo są tam cztery różne możliwości, mają na celu ochronić biznes przed upadłością i co najważniejsze, ochronić majątek wierzycieli. No to, to jakby chronimy ich kapitał, po to to jest stworzone, żeby ten biznes żył. Wiadomo, że ta spłata będzie przez, przez następne parę lat, natomiast ona będzie. Przy upadłości, no to jak wiemy, że, że, że spłata później jest znikoma. Bardzo często jest, jest, jest to nic. Mm. Trochę się zgubiłem. Jakie było?
Za-
Aha, no. Dobra, dobra, bo jakby wybiegłem myślami. Zagrożenia są takie, że no, czasami mamy jednego głównego dostawcę, który po prostu się obrazi. Nie? Jak my nie prowadzimy jakiejś komunikacji, no to on się obrazi i powie, że nie będzie nam sprzedawał i, i co z tego, że mamy postępowanie, jak nie mamy dostępu do, do towaru, nie możemy sprzedawać. Inny przypadek może być taki, że zgodnie z prawem zamówień publicznych musimy oświadczyć, jeżeli stajemy do przetargu jakiegoś, to musimy oświadczyć, że nie jesteśmy w restrukturyzacji, czy w, w upadłości, czy nie ma przesłanek, które do tego prowadzą. No to jak ja mam firmę, która tylko i wyłącznie żyje z przetargów, no to ja nie jestem w stanie pozyskiwać zleceń tą drogą, no bo musiałbym oświadczać nieprawdę.
Mm, to to jest bardzo duże zagrożenie, a, a teraz jest ochrona podwykonawców, też generalnych wykonawców, w związku z czym każdy w tej drabince musi to samo oświadczyć i takie same papiery przygotować. Także jest dużo takich. Mm, jeszcze inna kwestia, jeżeli mamy specjalistyczny biznes i specjalistycznych dostawców, jesteśmy uzależnieni od konkretnego systemu, od konkretnego dostawcy, no to my stajemy się potem jego zakładnikiem i stoimy troszkę w rozdrożu, bo ja przeżyłem też taką sytuację, że według postępowania no, mrozimy te wszystkie wierzytelności na dzień tam otwarcia postępowania czy złożenia wniosku do K R Z u i one wszystkie wchodzą, nasze zobowiązania, w masę układową, czyli są niewymagalne. Natomiast dostawca usługi sasowej y, powiedział, że jego to nie interesuje, on mi odcina system i koniec. Co mi, co mi zrobisz, nie? No faktycznie, no on nie może tego zrobić z punktu widzenia prawa, ale wyciągnie wtyczkę, ja nie mam systemu, jeżeli ja mam jakikolwiek system internetowy, dużo jest teraz systemów interneto-, internetowych, czy to jest dostęp do fakturowania, do magazynu, jakiś system workflowowy, jest masę różnych systemów, bo firmy są postawione na SaaSach bardzo często, no i ktoś wyłączy wtyczkę i zgasi nam firmę i co? A ja formalnie nie mogę mu zapłacić, nie mogę się z nim dogadać, bo działam na szkodę wierzycieli. Teoretycznie muszę mu przynieść kasę w reklamówce, żeby mi włączył wtyczkę, a <laughs> nie mogę tego zrobić oficjalnie, a jego zobowiązanie i tak będzie wisieć do rozstrzygnięcia i do spłaty układu. Także jest dużo takich y, drobnych elementów, no a w dużym, dużej firmie, jeżeli sobie pomyślimy, że mamy pięćset dostawców, tysiąc dostawców i tysiąc wierzycieli, no to ta sprawa robi się bardzo skomplikowana, nie?
Mhm. Okej, czyli okej, czyli bardzo ciekawe to. A proszę powiedzieć, jakie są największe takie...
A, a do, dodam jeszcze, bo to jest, to jest taki, taki prawdziwy case, że nawet y, spółka Skarbu Państwa, która dostarcza energię elektryczną, nie będę z nazwy mówił, y, zleciła odłączenie liczników prądu, pomimo że było otwarte postępowanie i całe zadłużenie było w masie układowej, w związku z czym było niewymagalne. Natomiast był tam jeden taki mądry kierownik działu ryzyka, czy windykacji, czy czegoś i jego to nie interesuje. <laughs> No i, no i co zrobimy? No zgaszą nam firmę i, i nie możemy pracować, nie? A odkręcenie tego z tym molochem, jakąś spółką giełdową, no to nie jest dwa dni, nie?
Mhm. Tak, tak, niestety tutaj jest, że tak powiem, monopol w tym zakresie. Nie mamy za dużego wyboru dostawcy, więc no tak, rzeczywiście może być to dużym problemem. Co jest tak naprawdę największym problemem polskich przedsiębiorców? Brak płynności, brak struktury, czy, czy jeszcze jakieś inne problemy? Czy brak, nie wiem, kapitału?
Ech.
Znaczy to jest znowu ekstremalnie ogólne pytanie, natomiast żebym miał wybrać z tego, no każdy zmaga się pewnie z innymi problemami, natomiast to, co ja widzę, to mm, średniej wielkości biznes jest bardzo często słabo policzony, albo jest niepoliczony. Po prostu najczęściej urósł i zarząd podejmuje trochę na czuja te decyzje i podejmuje je błędnie, bo nie wie tak naprawdę, gdzie mają marżę, gdzie jest ta marża ujemna. Natomiast jakbym mógł jedno takie wyzwanie, zgromadzić do jednego wyzwania, to przedsiębiorcy mają problem chyba z nieprzewidywalnością naszego rządu, naszego prawa, stosunków międzynarodowych, tego, co się za granicą dzieje, o Ukrainie mówię. Przez ostatnie po prostu cztery pięć lat, no to jest taki roller coaster, że bardzo ciężko coś zaplanować i ciężko jest podjąć decyzję strategiczną, czy my bierzemy kredyt, czy my inwestujemy, czy tego nie robić, no bo i był rajd stóp procentowych, i rajd inflacji, i rajd wzrost, y, wzrostu średniej krajowej, najniższej krajowej, masę różnych regulacji, które weszło. I to jest bardzo duże takie wyzwanie, że, że ja też sam widzę po sobie, jakby w firmie produkcyjnej trochę tak stoję z boku przyczajony i nie chcę podjąć jakiejś decyzji, no bo nie wiem, co będzie jutro, nie? Ciężko iść w jakieś duże inwestycje i planować coś na pięć dziesięć lat, jak tak naprawdę nie wiemy, co się wydarzy w lato, co się wydarzy na zimę czy przyszłą jesień. Także ta nieprzewidywalność jest na pewno w mojej ocenie największym wyzwaniem.
Mhm. Jeżeli mówimy o policzalności biznesu, mm, co przedsiębiorca powinien zrobić, jeżeli jest bardziej urósł mu ten biznes, tak? Zdecydował się, rośnie, może nie jest w stanie do końca tego przeliczyć. E, są narzędzia zewnętrzne firmy, które potrafią nam to ustrukturyzować, przeliczyć, e, coś poradzić, czy po prostu każdy powinien jakiś swój schemat, e, przeliczania rentowności biznesu posiadać?
Nie no, zdecydowanie trzeba skorzystać z zewnętrznej firmy, z, z finansisty, z dyrektora finansowego, z kogoś, kto, kto zna się na rachunkowości zarządczej i finansowej. Natomiast ma też pojęcie biznesowe, bo trzeba do tego, w mojej ocenie, w tych firmach, do których my trafiamy, jest duży problem z zamydleniem wyniku, z racji tego, że w jednej firmie, mamy też taki przykład ostatnio świeży, że w jednej firmie, z jednej firmy można by było wydzielić tak naprawdę z pięć działalności. Jest tak duża, świadczy usługi na zewnątrz, usługi na rzecz siebie, no i tam są, te przepływy są bardzo takie zamieszane. Jeżeli my mamy wspólny worek takich kosztów ogólnych, czy kosztów ogólnego zarządu, gdzie księgowość wrzuca nam dwadzieścia procent kosztów takich nieprzypisanych, niezadekretowanych do danego działu, no to nasze działy na poziomie marży pierwszego i drugiego stopnia mogą być rentowne, natomiast mamy duży wór zobowiązań który gdzie nie przypiszemy, tam będzie strata i my nie do końca wiemy, która to jest strata, w których działach ta strata występuje. Także bez policzenia dobrze marży pierwszego stopnia, drugiego, trzeciego, czy w przypadku firm produkcyjnych T K W, czyli technicznego kosztu wytworzenia, no to, to my nigdy nie będziemy wiedzieć, w jakim jesteśmy miejscu i to musi zrobić profesjonalista. Oczywiście trzeba to przebadać, trzeba sprawdzić procesy i zrobić jakąś formatkę, potem to już zespół y, może sobie nanosić te dane, czy zas-, zaciągać z systemu, natomiast trzeba do tego podejść, y, y, no tak szerzej. Dwa, w firmach, które są dwadzieścia trzydzieści lat na rynku, jest też dużo zabawek, no umówmy się, jest y, dużo samochodów rodzinnych, dużo kosztów, dużo wyjazdów, dużo nieruchomości, y, dużo wszystkiego i pół rodziny jest wyżywiona z tej firmy, a nie wszyscy na wprost, y, y, przekładają pracę na przychód tej spółki, nie? Y, no to to trzeba uregulować i wyodrębnić, nie?
Mhm. Tak, to, to może być duże wyzwanie. E, bardzo ciekawa ta sugestia, natomiast ym, tutaj mi się przypomniała ta dyskusja, która była prowadzona w Polsce, czy matura z matematyki jest zasadna. Tak, bo o ile wszyscy się upierali, że powinni się, powinno się znać język polski, to moim zdaniem nawet dużo istotniejsze jest właśnie możliwość przeliczenia budżetu domowego, budżetu swojej firmy, e, i tych przepływów pieniężnych, bo tutaj nawet wśród osób wykształconych, dorosłych widzę ogromne, ogromne braki, już nie mówiąc o przedsiębiorcach, tak? Więc y, jeszcze raz.
Znaczy to jest, to jest prawda. To jest prawda, że większość przedsiębiorców, większość, do którymi mamy styczność, no bo my nie pomagamy tym, którzy nie potrzebują pomocy, nie? To jest jakby oczywiste. Nie, nie prowadzi też budżetu i, i, i budżety traktują tak trochę po macoszemu, że no przecież co ja będę myślał, jak ja nie umiem przewidzieć przyszłości na pół roku do przodu, to jak będę zakładał, nie? No ale to, to chodzi o ten azymut, żeby wiedzieć, gdzie idziemy, mamy jakieś warunki brzegowe, widzimy, gdzie mamy odchylenia, bo jak go aktualizujemy tam tygodniowo czy tam miesięcznie, no to już widzimy, czy idziemy na wynik, czy nie idziemy, czy idziemy na stratę, czy są jakieś jednorazowe zdarzenia, które nam zaburzają jakiś wynik na koniec roku i musimy zrezygnować z kosztów i wymyśleć, które to są koszty. Chodzi o to, żeby w ogóle robić mm, ćwiczenia myślowe na ten temat, że my zatrzymamy się i zaczynamy w ogóle myśleć. A bardzo często jest tak, że w firmach brakuje płynności, no to co? No to sprzedajemy więcej, dzwonimy więcej, robimy więcej, ale jeżeli mamy taki przykład, czyli firma robi sto pięćdziesiąt milionów sprzedaży i na każdą, e, sprzedaną złotówkę ma złoty dziesięć kosztów, no to to zwiększenie sprzedaży nie spowoduje, że ta firma będzie rentowna, tylko pogłębi stratę. Także czasami trzeba po prostu się zatrzymać, zrobić krok wstecz i zobaczyć, że coś tu nie działa, coś jest z modelem biznesowym, coś jest problem jest z marżą. E, I to jest jakby duży problem, bo ja też widzę, że, e, dużo firm przespało to, że przez ostatnie pięć lat wzrosły nam koszty wszystkiego i to diametralnie, bo zaczynając od, y, umów, tak jak mówię, kiedyś szara strefa była większa, teraz jest mniejsza, w związku z czym oskładkowanie tych wszystkich Płaciło się, no umówmy się, płaciło się pod stołem w wielu firmach, teraz się tego robi już pewnie mniej albo wcale w wielu obszarach. Później wzrost kosztów energii, prądu, czy to jest centralne ogrzewanie, czy to jest prąd, czy to jest transport na przykład, czy surowce. No i to jest taki cichy zabójca, że jeżeli klient, klient, mówię klient, jeżeli przedsiębiorca nie może albo nie przełożył tego wprost na cenę sprzedaży, no to ta marża mu się traci, a jak on nie jest policzony, to on tego po prostu nie zauważał i on zaczyna to zauważać, jak cash flow mu się stracił, jak nie ma na bieżąco regulowania sobie zobowiązań i to się dzieje już od czterech czy pięciu lat. Koszt kapitału obcego jest też bardzo istotny, no bo przez piętnaście lat, może i dwadzieścia, stopy procentowe oscylowały niewiele powyżej zera, nagle wystrzeliły na, na poziom kilkunastu procent, czy, czy inflacja, czy stopy procentowe wyskoczyły bardzo wysoko, no i ten koszt kapitału stał się istotny, nie? I jeżeli my mamy w takiej firmie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia milionów zadłużenia i średnie oprocentowanie na poziomie dziesięć procent policzymy, no to nagle wyparowywuje znowu milion, dwa ze spółki kosztu odsetek za kapitał obcy. No a kiedyś tego nie było, bo to były drobne, nie? Po prostu nikt tego nie liczy, tam sto tysięcy czy dwieście.
Tak, zgadza się. Co rusz mamy jakąś taką informację w prasie, że zamyka się legendarna restauracja, która e, funkcjonowała tutaj od X lat. No i właściciel przekazuje informację, że koszty utrzymania lokalu i koszty prowadzenia tego lokalu e, tak bardzo przygniotły go już w tym momencie, że nie jest w stanie i nawet e, prowadzić tego biznesu i nawet jakieś takie e, zbiórki czy, czy ruchy społeczne, że tam idziemy kupić pączka, czy idziemy do tej restauracji, rzadko e, ratują sytuację. Więc tak, rzeczywiście ten prąd i gaz w ostatnim czasie wykończył tych przedsiębiorców, którzy mieli chyba bardzo niewielką marżę albo po prostu funkcjonowali no, od pierwszego do pierwszego, tak, od opłaconej faktury do opłaconej faktury.
Znaczy, no, jeżeli prowadzimy budżet i mamy po stronie kosztowej X kosztów i one nam wzrosły o dwadzieścia procent, a mamy po stronie przychodowej X przychodów i my nie zwiększyliśmy cen, no to siłą rzeczy to jest kwestia czasu, kiedy ta marża nam się straci. No, no to, to, to jest teraz bardzo szybko w tych czasach. I my na wprost musimy to wyłapywać, po to nam jest ten budżet, żeby te ceny podnosić. No i tu nie, nie ma litości, bo ja też widzę opór u przedsiębiorców, ale jak ja podniosę ceny, to klienci mi odejdą, nie? <laughs> No dobra, ale jak nie podniesiesz cen, to zbankrutujesz. I nie ma innej drogi. I, i zachęcam do podnoszenia cen, bo jeżeli chcemy utrzymać jakość, chcemy płacić naszym pracownikom, no bo pracownicy też chcą zarabiać więcej, im też się koszty życia podniosły. Także klienci tak naprawdę potem to rozumieją, no bo przecież mamy pracowników, ich koszty życia wzrosły, nam przedsiębiorstwa koszty wzrosły, no to jak my mamy tę samą usługę świadczyć w tej samej jakości za, za, ze stratą?
Mhm. Okej, a proszę powiedzieć, tak, proszę powiedzieć jeszcze, jakie inne są takie dziury, czy miejscach, w których przedsiębiorcom przeciekają pieniądze?
Ja, ja myślę, że to są niewykorzystane aktywa. To jest też bardzo duże, znowu zabrnął za daleko, ale są na przykład firmy handlowe albo produkcyjne, które po pierwsze mają przestrzeń magazynowo-handlową, która jest niewykorzystana. Bardzo często mamy skład na stare kartony i folie, który kosztuje nas ileś tysięcy miesięcznie. Raz, że to jest wynajem, dwa to jest oświetlenie, ogrzewanie, czy, czy podatek od nieruchomości. Czyli to niewykorzystana przestrzeń jest istotna. Druga rzecz jest taka, że magazyn nie rotuje. I z tym się najczęściej spotykamy, że nie badamy rotacji na magazynie. Jeżeli my mamy kilka milionów czy kilkanaście milionów na magazynie, a trzy cztery miliony nam leżą od trzystu pięćdziesięciu dni, no to to jest raz, że to jest szrot, to się do niczego nie nadaje, nie da się tego sprzedać, a my tak naprawdę pokazujemy to w magazynie, żeby obronić wynik na koniec roku, bo mamy kredyty obrotowe i tak dalej, no i sami zamydlamy sobie ten obraz, żeby tylko pokazać bankowi, że faktycznie jeszcze żyjemy, bo jak zrobimy odpis, no to wejdziemy w dużą stratę, będziemy mieć znowu problemy. No i dlatego to trzeba zaplanować i wtedy podejść świadomie do restrukturyzacji, że tę stratę trzeba wykazać i, i potrzebujemy zrobić krok wstecz, żeby zebrać trochę oddechu i tak dalej, bo to jest duży problem, no nie ma co się, co się okłamywać. I to, to są takie rzeczy, te niewykorzystane aktywa, niewykorzystane e, e, różne rzeczy w organizacji, które nie przynoszą przychodu, a utrzymujemy też nierentowne działy albo nierentowne osoby, no bo pracujemy z kimś dziesięć dwadzieścia lat, zawsze było fajnie, ale się coś zmieniło. No i tak trochę z przyzwyczajenia, nie? Także raz na czas trzeba by trzeba coś takiego zrewidować i, i sprawdzić, czy faktycznie ten obszar, czy ma, ma sens go utrzymywać, bo widzę też często mamy działy w firmach, czy grupy produktowe, które traktujemy sentymentalnie i, i po prostu mamy je, mamy je po prostu ze stratą i, i tyle. Tylko że no, jak mamy zamydlony obraz, to my nie wiemy, że tam jest wprost strata.
Mhm. Czy to są takie produkty na przykład, od których zaczynaliśmy, że nasz handel y, zaczął się od takiej grupy produktów i więc będzie zawsze tak. Często tutaj w jakichś tam poradnikach czy mm, takich źródłach internetowych jest przekazywana informacja, że osoba fizyczna, jeżeli prowadzi takie zwykłe gospodarstwo domowe, czy samodzielnie, czy, czy z kimś, powinna mieć no, takie minimum, czyli y, zabezpieczone trzy miesiące życia na wypadek, tak? Czyli mamy swoje koszty, odkładamy sobie to na trzy miesiące życia i to są takie aktywa, których nie wydajemy, nie konsumujemy, ale odkładamy w jakieś tam bezpieczne instrumenty finansowe. Może to jest pytanie bardziej w tą stronę. Na ile miesięcy przedsiębiorca powinien sobie ten kapitał płynny zostawić, czyli nie wiem, ulokować w jakieś takie bardziej płynne instrumenty finansowe, żeby w miarę móc spać spokojnie, oczywiście nie, nie tracić tej...
Mówiąc o sektorze M Ś P, no to dla mnie jest to trochę bzdura, bo te wszystkie mądrości mówią najczęściej osoby, które prowadzą firmy usługowe. To jest jakby zupełnie inaczej. No, łatwo mając mało kosztów, nie musząc, jeżeli ja zainwestuję w komputer i to jest już moje stanowisko pracy, no to łatwiej mi oszacować miesiąc, dwa, trzy, rok do przodu mogę kosztów sobie zabezpieczyć. Natomiast jeżeli my produk- Prowadzimy na przykład firmę produkcyjną i ja muszę podjąć decyzję teraz, że kupuję za dwa, trzy, cztery miliony euro jakąś maszynę, e, i nie wiem, czy kiedy ona się spłaci, muszę zatrudnić personel dodatkowo, nie wiem, sześć osób, żeby ob-, obsłużyć trzy zmiany. E, no i dopiero ro-, rozwijam jakiś rynek, to są decyzje inwestycyjne i takie firmy raczej są oparte o dług i o przepływy, a nie o to, że mają poduszkę, bo to też zupełnie inaczej się na to patrzy w innej, w innej skali biznesu. My po prostu nie możemy być zakredytowani pod korek. To jest istotne, żeby mieć zawsze furtkę, e, wzięcia. Dwa aktywa muszą, e, tak pracować, że no musimy mieć z czego się odchudzić, czyli, y, bardziej myśleć o jakimś outsourcingu pewnych usług na początek. Czyli jeżeli ja zanim podejmę decyzję o zakupie maszyny za dwa miliony euro, no to będę tą usługę kupował na zewnątrz jako outsourcing, że jak widzę, będę kupował drogo, ale zbuduję sobie rynek i, i, i to będzie jakby gdzieś mój wyznacznik do podjęcia decyzji. No bo ja się będę musiał znowu wyczyścić z jakiejś kasy, y, z kapitału obrotowego na wkłady własne i tak dalej. Zanim to zacznie mi procentować, to potrzebuję parę miesięcy. A ja nie wiem, czy w tym czasie nie wybuchnie jakiś konflikt, kolejna pandemia i inne jakieś tam cuda. I to są decyzje, przed którymi się musimy, z którymi się musimy mierzyć. W związku z czym przy dużych biznesach tworzy się struktury holdingowe, gdzie jakby jedna spółka jest właścicielem nieruchomości, inna prowadzi działalność ryzykowną, operacyjną, inna zatrudnia ludzi, świadczy usługi na, na rzecz innej spółki, no bo tam podejmujemy ryzyko. No i, i, i to jest raczej kwestia taka strategiczna i nie wyobrażam sobie, żeby firma, bo załóżmy, że firma, która robi sto milionów i fakturuje z terminem płatności na sześćdziesiąt dni, ona potrzebuje mieć coś na stoku magazynowym, coś w obrocie i, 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 i coś do bieżącej, potrzebuje mieć trzydzieści milionów w obrocie, no to nie wyobrażam sobie, że ona ma sto czy sto pięćdziesiąt milionów poduszki na koncie, w razie czego jakby mi prąd zgasili, że będę wszystko płacił. To tak nie działa. Nie?
Y, Chodzi o mnie o część płynną. Swego czasu zajmowałam się pisaniem statutów dla funduszy inwestycyjnych, s-, s-, y, głównie zamkniętych i tam zawsze mieliśmy jakiś procent, jakąś część aktywów, która musiała być inwestowana w środki bardzo płynne, część aktywów, która musiała być utrzymana tu na bieżąco i część ta, tą taką stricte inwestycyjną, tak? A i jeżeli mieliśmy jakieś przekroczenia <clears throat> w tych funduszach, no to, e, zarządzający robili wszystko, żeby wrócić do, do takiego, powiedzmy, poziomu stabilnego, tak?
Y, Tak, znaczy biznesy poukładane, które mają dyrektora finansowego, no to te wskaźniki mają i to używają. Natomiast mówiąc o sektorze niezorganizowanym, niesprofesjonalizowanym M S P, no to tam jest daleka droga do tego, żeby pracować na wskaźnikach. To się tak pracuje trochę bardziej na hura i właśnie próbujemy do tego doprowadzić, żeby ta firma była bardziej przewidywalna.
Mhm. Okej, super. Dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że tutaj się posypie grad pytań, e, pod tym nagraniem. E, pan Bartłomiej, myślę, że tylko dał nam taki, e, fragment tego, co do, te, zakreślił fragment tego interesującego tematu. Drodzy Państwo, jeżeli macie pytania do mnie czy do pana Bartłomieja, to proszę piszcie w komentarzach.
Jeżeli któryś z wątków chcecie, abyśmy rozwinęli bardziej, to również proszę piszcie. Pod filmem postaram się do pana Bartłomieja e, wkleić link, tak żebyście też mogli go e, tutaj bezpośrednio pytać.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.